Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gilotyna z Gilotyn.
Zamknij ryj. Siema, znowu gilotyna filmowa.
Już się nagrywa?
Nie, siedem, tak. Z tej strony Witu, a to jest...
Ja.
Ja, czyli Siupson. Dobrze, teraz Siupson coś zacznie mówić, później tak go wytnę. A to samo spoko.
<laughs> Jesteśmy dzisiaj w terenie. Piękna pogoda, świeże powietrze. Stwierdziliśmy, że nie będziemy siedzieć w domu i zamulać. Chcemy kontynuować myśl z poprzedniego odcinka, a mianowicie chodzi nam o genezę gilotyny filmowej. Marcinie, powiedz, jak wpadłeś na ten przewspaniały pomysł?
No właśnie. Tak popatrzyłem sobie na Daniela, jak nosił worki ze śmieciami w kinie. Pomyślałem sobie, hej! <laughs>
No.
Świetnie byłoby zrobić... Zabiję te dzieci. Świetnie byłoby zrobić jakiś program o tym, jak Daniel wynosi śmieci.
Patrz, drą japy cały czas. Poczekajmy chwilę.
Dobrze. Drą japę.
Już.
Cisza.
Nie chcę być tatą nigdy.
Chcesz.
Nie, no. To, to, to można wyciąć, to wytniemy.
Tylko teraz... No tak, tak, tak.
Powiedz no, jak, jak wpadłeś, no.
Czekaj, zobaczę, gdzie skończyłem.
Tak więc Marcinie, po raz któryś z kolei, w końcu może to nagramy. Mówić.
Już, już zaczą, ja zacząłem mówić i już jest okej. Tysięczny.
Powiedz, powiedz jak wpadłeś na ten y, wspaniały pomysł.
Pomyślałem sobie. Będziemy słyszeli, będzie takie...
No. Aś, wygadany.
Ja chcę zobaczyć, ile to mamy czasu. <laughs> Więc zainspirowany pracą w kinie, pomyślałem sobie, że można zrobić coś na wzór gameplay z gier, tak jak wcześniej mówiłem, tak? Bo wcześniej sam tworzyłem takie gameplaye z gier z lepszym lub słabszym skutkiem. No i pomyślałem sobie, że skoro ten gościu obok ma doświadczenie w nagrywaniu amatorskich filmów,
Nie takich jak większość z was przed chwilą pomyślała, bo po powiedziałeś to w takim tonie dziwnym.
pomyślałem sobie, sam coś dziwny, czemu nie? Możemy spróbować razem coś nagrać.
Dużo większa liczba osób interesuje się filmami niż, niż grami. I...
Sprzeczałbym się z tym, ale
No ale to... No tak, no ale tutaj nie wiem, no jeżeli chodzi o gry, to na przykład rozpatrujesz...
grupę wiekową powiedzmy od dwunastu do trzydziestu lat, tak, załóżmy.
Yy... Tak, no... Do trzydziestu lat załóżmy. No a jeżeli chodzi o filmy, no to rozpatrujesz wszystkie grupy wiekowe, tak.
Jest dużo szersza, szersze spektrum, tak? Dosyć. Pomyślałem sobie, znaczy no nie, nie wszystkie, jeżeli chodzi o te amatorskie nagranie, to tak
I uznaliśmy, że to by był dobry pomysł. No tak, no ale... Ucina cię?
pomyślałem sobie, nie powinno.
Więc może zastanawiającą rzeczą jest też, skąd ta nazwa, gilotyna filmowa. Pomyślałem sobie, gilotyna charakteryzuje się tym, że zadaje szybką śmierć. No, skoro to mają być takie dosyć krótkie filmiki, to...
To zabijemy was od razu tymi głupotami. <laughs>
A to same spoko. A filmowa dlatego, że będzie zajmowała się tematyką filmową.